Zrównoważony rozwój, raportowanie ESG i generalnie Europejski Zielony Ład i do tego, jak dojść do zeroemisyjności, to są kluczowe elementy strategii każdego przedsiębiorstwa. Spółki myślą o tym, jak pozyskać klientów, inwestorów, banki, jak udzielić finansowania tylko i wyłącznie w zielone. Tutaj w sukurs przychodzą i regulacje unijne, i wytyczne branżowe, i potrzeba rynku w sensie to, czego szukają inwestorzy i to, co ostatecznie konsumenci chcą kupować, za co chcą płacić. Czeka nas szereg zmian legislacyjnych, zarówno na poziomie polskim, które będą wynikać z implementacji dyrektyw unijnych. Dwie takie kluczowe, które mają obowiązywać już od 2024 roku, a które zobowiązują tak zwane duże spółki, czyli każdy, kto zatrudnia powyżej 250 osób, spółki giełdowe, cały szereg podmiotów załapie się, że tak powiem, na te nowe obowiązki. Prawie 4000 spółek będzie miało bardzo, bardzo wyśrubowane kryteria raportowania ESG, kryteria raportowania emisyjności. One będą dotyczyć takich trzech kategorii. Samej spółki, tego, jaki ma budynek, co produkuje, jakie to generuje emisje, tego, co spółka kupuje, na przykład paliwo, energię i wreszcie najtrudniejszy poziom raportowania, cały łańcuch dostaw i wszystkie emisje pośrednie, które są dokonywane przez dostawców czy producentów podzespołów w cyklu produkcyjnym danej spółki. Będzie to rewolucja i już teraz o tym trzeba mówić i też przygotowywać się do tej zmiany. Zwłaszcza fundusze private equity, banki, inwestorzy instytucjonalni szukają takich spółek i takich targetów inwestycyjnych, które są zdrowe pod względem ESG. Bez spełnienia tego kryterium zrównoważoności nie będzie podjęta pozytywna decyzja inwestycyjna. Ona może być podjęta wtedy, kiedy mamy jakieś pośrednie ryzyko transformacji, jest przygotowany konkretny biznesplan przejścia do zeroemisyjności, przejścia do stanu, który jest ESG compliant i wtedy rzeczywiście szansa na inwestora jest. Natomiast jest to element kluczowy do tego, żeby rozmawiać z podmiotami, którzy potencjalnie będą chcieli zainwestować swój kapitał w daną spółkę. Z drugiej strony również te podmioty bardzo intensywnie szukają i trochę teraz jest tak, że więcej jest tych, którzy chcieliby zainwestować w zielone, niż tych, którzy rzeczywiście mają technologię czy mają produkty, które spełniają te wyśrubowane kryteria.